Przed wejściem do akademika stoją studenci w grupach, rozmawiają ze sobą. Pomiędzy nimi chodzi prezenter z mikrofonem.
Osoby niesłyszące, tak jak inne grupy kulturowe, mają swój język, zwyczaje i tradycje. Istnieje również migana poezja. Dla części osób niesłyszących język polski to język obcy. Przedstawię Wam teraz kilka znaków w języku migowym.
W parku pośród zielonych drzew stoi młoda kobieta. Prezentuje znaki w języku migowym, takie jak dzień dobry, do widzenia, proszę, dziękuję, jak się czujesz, czy potrzebujesz pomocy, przepraszam, cześć. Przed akademikiem stoi prezenter z mikrofonem, w tle grupki studentów.
Chciałbym Wam teraz przedstawić wybitne osoby niesłyszące, które również mają Wam coś do przekazania.
W pomieszczeniu siedzi nastoletnia, uśmiechnięta blondynka. Mówi do kamery w języku migowym. Słychać tłumaczenie.
Nazywam się Kinga Pasić. Mój znak migowy jest taki.
Osoby niedosłyszące, niesłyszące i głuche nadają sobie znaki, które związane są z charakterystyczną cechą danej osoby, pasją, nazwiskiem czy zawodem.
Moje sukcesy to po pierwsze tańcząc w zespole tanecznym wyjeżdżaliśmy na różne występy, konkursy, zdobywaliśmy dyplomy i medale. Drugim moim sukcesem jest zdobycie dyplomu technika agroturystyki. Trzeci jest taki sportowy, grając w żeńskiej drużynie piłki nożnej, wyjeżdżaliśmy również na liczne zawody, zdobywaliśmy puchary i medale, a czwarty sukces to grając w drużynie siatkówki żeńskiej również zdobywałam puchary i medale. Ja tak naprawdę od czwartej klasy szkoły podstawowej zaczęłam tutaj tańczyć w zespole tanecznym Mix. Przez cały okres trwania szkoły podstawowej, gimnazjum i technikum. Również jest to kwestia genetyczna. Moja mama, ucząc się w tej szkole, też należała do zespołu tanecznego.
Zdjęcia Kingi podczas występów tanecznych. Kinga wraz z kolegami i koleżankami tańczy w udekorowanych salach. Kinga mówi w języku migowym, słychać tłumaczenie.
Tańczę, bo taniec daje mi dużo energii i pozwala mi zapomnieć o całym świecie. Tańczę też bardzo często wtedy, kiedy mam zły dzień, jakiegoś focha i to, to mi też, po, taniec też pozwala mi o tym zapomnieć. Mój wymarzony świat bez barier to byłby taki, że wszyscy, nawet osoby słyszące, znaliby dobrze język migowy, ale nie mogę tego wymagać od wszystkich takich dobrej znajomości języka migowego. Miałam wiele y, takich sytuacji, że migałam w miejscu publicznym, publicznym i patrzyły się na mnie inne osoby słyszące. Bardzo często oni się naśmiewają ze mnie i na przykład przedróżniają mój język migowy, ale, albo wymyślają bardzo dziwne migi i gesty. Jest to trochę przykre, ale staram się tym nie przejmować.
Po pierwsze, myślą, że głusi są analfabetami, nie umieją pisać i czytać. Po drugie, że my będziemy, nie będziemy dobrymi pracownikami. Nieprawda, mamy sprawne ręce. Po trzecie, dziwią się, że głusi mają coś takiego jak kultura głuchych, czyli mam takie swoje zasady savoir-vivre, że, że jesteśmy czymś gorszym. Jestem człowiekiem takim samym jak inni. Ja tylko nie słyszę. Mam tylko tą jedną wadę. Chcę się uczyć, ponieważ wierzę w siebie, w swoje możliwości i potrafię nabyć wiedzę.
W bibliotece przed regałem z książkami stoi Julia Dragan, wysoka, szczupła, kilkunastoletnia szatynka. Siada przy stole, przegląda książkę. Na ławce na zewnątrz siedzi Julia, mówi do kamery w języku migowym. Słychać tłumaczenie.
Lubię Lublin, bo jestem rodowitą lublinianką. Uważam, że jest to ładne miasto. Bardzo łatwo jest tutaj się poruszać komunikacją miejską z jednego końca do drugiego końca. Mam tu mnóstwo znajomych i przyjaciół. Tak naprawdę pływam od małego. Jak byłam bardzo malutka, tata mnie zabierał na basen. Później pan nauczyciel, który mnie uczy W F u, namówił mnie, żebym zapisała się do szkoły pływania razem ze słyszącymi. Tak też uczęszczałam i teraz tak to głęboko wdepnęłam, że nie ma opcji o tym, żeby był inny sport. Zawsze przed zawodami sportowymi staram się skupiać, staram się mieć pozytywne myśli, odganiam te negatywne myśli. Robię w domu rzeczy, które mi sprawiają przyjemność, które powodują, że mam dobre samopoczucie i zawsze to robię przed dzień bardzo ważnych zawodów sportowych.
W bibliotece przy stole siedzi Julia, przegląda książkę. Pod oknem przy biurku siedzi kobieta, pracuje na komputerze. W następnym kadrze Julia siedzi na ławce na zewnątrz. Mówi, słychać tłumaczenie.
Pływanie daje mi liczne sukcesy, dzięki temu mam trzy różne stypendia sportowe. Stypendium od prezydenta miasta Lublina, Urzędu Marszałkowskiego, od, od ministra sportu. Pływanie daje mi liczne podróże, nie tylko krajowe, ale również te zagraniczne. I nie ukrywam, że to pływanie, po pływaniu zawsze jestem zmęczona, zwłaszcza po tych treningach, ale jednocześnie czuję, czuję w sobie takie poczucie szczęścia, czuję się spełniona. No i przede wszystkim nie wyobrażam sobie, jakby wyglądało moje życie, gdyby nie było tego pływania. Kiedy idę ulicą i migam, to czuję na sobie ciekawskie spojrzenia przechodniów, innych ludzi, patrzą się na mnie, czuję ich dziwny wzrok na sobie, ale staram się to ignorować i tak naprawdę jestem dumna z tego, że posługuję się językiem migowym. Uważam, że studenci słyszący powinni pierwszy nawiązać kontakt z niesłyszącymi studentami, podejść do nich, nawiązać z nimi jakiś kontakt, znać chociażby podstawy języka migowego, nie muszą wszystkiego znać, ale chociażby podstawy i przede wszystkim zapoznać się z kulturą głuchych. Co to jest ta kultura głuchych?
Przy stole w bibliotece siedzi Julia, rozmawia z panią w języku migowym, która tłumaczy jej coś i wskazuje na regał z książkami.
Na ławce na zewnątrz siedzi Julia, mówi językiem migowym, słychać tłumaczenie.
Kształcenie się to jest dla mnie zdobywanie wiadomości, zdobycie zawodu na przyszłość, przychodzenie codziennie do szkoły, ponieważ wśród niesłyszących kolegów, koleżanek w szkole czuję się dobrze. Jeśli chodzi o zmiany na lepsze, to bardzo często włączam telewizję i nie zawsze są napisy. Uważam, że każdy program powinien mieć napisy, żeby był dostępny dla głuchych. Jeżeli nie napisy, to w rogu tłumacz języka migowego. W każdym, każdej różnej instytucji, urzędach y, powinien być albo wykwalifikowany tłumacz języka migowego, albo tak zwane y, wideo. Słyszący myślą, że głusi są gorsi, że mogą wykonywać tylko wyłącznie te gorsze prace, zwłaszcza fizyczne, a to nieprawda. Głuchy sportowiec powinien y, uczęszczać na treningi tylko i wyłącznie ze swoimi głuchymi zawodnikami, a to nieprawda. Głuchy powinien y, trenować razem ze słyszącymi.
Jasna, przestronna sala. Pod oknem stoją trzy złączone stoły. Kacper, szatyn w okularach, układa na stołach kartki z autorskimi rysunkami. Na różnokolorowych grafikach są zwierzęta i motywy futurystyczne. W sali na krześle siedzi Kacper, mówi do kamery w języku migowym. Słychać tłumaczenie.
Nazywam się Kacper Birski i mój znak w kulturze głuchych jest taki.
Kacper ma kozią bródkę, wskazuje na nią gestem języka migowego.
Lublin jest miastem bardzo ładnym, pięknym. Dorastałem w Lublinie.
Kacper nosi jasną, rozpiętą koszulę. Na nadgarstkach ma bransoletki.
Jest to zwiedzacz. Tak naprawdę to ja mieszkam poza Lublinem, ale na co dzień bardzo często przyjeżdżam do Lublina samochodem, rowerem, a poza tym mam dużo kolegów i znajomych w Lublinie. W osiąganiu sukcesu pomaga mi wena, taka wena twórcza, która czasem do mnie przychodzi. Czasami na przykład są takie dni, że leżę sobie, nic nie robię i nagle przychodzi taka wena twórcza. Mam jakiś taki pomysł, który muszę koniecznie prze, przełożyć na papier, przenieść na papier. Mam jakiś konkret, jakiś kształt, na przykład łączę w sobie elementy dwóch zwierząt i wychodzi mi jakiś bardzo fajny rysunek, fajna grafika. Przede wszystkim właśnie pomaga mi wena.
Na połączonych stołach Kacper rozkłada kolejne grafiki. Na jednej z nich jest rycerz w kapturze, na drugiej sowa.
Rysowanie, rysowanie, robienie grafiki tak naprawdę bardzo mi pomaga, kiedy mam jakiś zły dzień, handrę, nic mi w tym dniu nie wychodzi, z kimś się pokłócę, to po prostu chwytam, chwytam za ołówek, za coś do rysowania i zaczynam rysować. I wtedy się czuję o wiele, wiele lepiej, jestem taki bardziej spokojniejszy i przechodzą mi te złe i negatywne myśli. Wybrałem malowanie, ponieważ kiedy byłem mały, miałem cztery pięć lat, w moim rodzinnym domu wszędzie leżały puste kartki i coś do rysowania bądź do pisania. Brałem to wszystko do rąk, ponieważ byłem bardzo ciekawskim dzieckiem.
I zacząłem na tych kartkach rysować. Nawet nie zauważyłem, kiedy mnie to tak naprawdę głęboko wciągnęło. I tak jest do dzisiaj, że czuję, że mogę siebie, siebie wyrazić właśnie na kartce papieru.
Kacper rozkłada kolejne grafiki. Na jednej z nich jest uśmiechnięty królik z laską ubrany w garnitur i melonik. Na pozostałych są czaszki, rycerze w kapturach oraz zwierzęta w wojskowych mundurach i innych ubraniach. Na krześle w sali siedzi Kacper, mówi do kamery w języku migowym. Słychać tłumaczenie.
Uważam, że słyszący w stosunku do osób głuchych, jeśli chcą z nimi nawiązać kontakt, powinni ich lekko klepnąć po ramię, lekko ich dotknąć. Jak się z nimi rozmawia, jak się rozmawia z niesłyszącymi, to można gestykulować, też pokazywać podstawy języka migowego i nie zniechęcać się, kiedy głuchy prosi, żeby napisał coś na kartce papieru, a jeżeli nie mamy przy sobie kartki papieru coś do pisania, to wyjąć telefon i napisać taki prosty tekst w formie es em esowej. Moim największym sukcesem jest to, że dwa lata temu pojechałem, byłem takim uczniem, który reprezentował szkołę w Lublinie. Pierwszy raz pojechałem do Łodzi na dwudziestą pierwszą Ogólnopolską Olimpiadę Języka Migowego dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Pierwszy raz wziąłem w czymś takim udział i okazało się, że byłem najlepszy ze wszystkich. Byłem najlepszy w całej Polsce, a byli tam uczniowie ze wszystkich szkół całej Polski. Zdobyłem dyplom i bardzo cenne nagrody. Często pokutuje taki stereotyp, że słyszący myślą, że e, głuchy nie może się rozwijać w takim sensie artystycznym, w sensie takim duchowym, że mają ograniczone zainteresowanie, żyją w jakimś takim zamkniętym kręgu życia. To wcale tak nie jest, nie do końca. Ja uważam, że jestem bardzo dobrym artystą, dobrym grafikiem, prawie jak na poziomie, na takim samym poziomie co osoby słyszące. I to jest takie przykre, że takie stereotypy mają.
Chodnik przed wejściem do akademika. Prezenter stoi z mikrofonem, w tle studenci.
Na koniec mam dla Was ciekawostkę. Czy wiecie, że wynalazca telefonu, mikrofonu, gramofonu, a także głośnika Aleksander Bell miał niesłyszącą mamę i żonę, a swoje życie poświęcił edukacji osób niesłyszących? Pomyślmy, co my możemy zrobić dla innych.
Ponad niskimi zabudowaniami kampusu góruje wieżowiec budynku głównego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Na ekranie pojawiają się podziękowania za pomoc przy realizacji filmu dla Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Dzieci i Młodzieży Niesłyszącej i Słabosłyszącej imienia Jana Pawła drugiego w Lublinie. Następnie plansza z logotypami Unii Europejskiej i z informacją o finansowaniu projektu.